dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku powstał w Moskwie tak zwany Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego, przewidziany jako tymczasowy organ władzy na terenie Polski po drugiej wojnie światowej. Działał on do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na obszarze wyzwalanym spod okupacji niemieckiej, pomiędzy przesuwającą się linią frontu sowiecko-niemieckiego a linią Curzona. P K W N funkcjonował pod polityczną kontrolą Stalina i realizował politykę Związku Radzieckiego w Polsce.
Dekret pod nazwą Manifest P K W N, opracowany w Moskwie, wprowadzony został dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przez Bolesława Bieruta. P K W N wydał szóstego września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku dekret o reformie rolnej, na podstawie którego pozbawiono majątku wszystkich właścicieli ziemskich w Polsce bez odszkodowania. Wraz z nieruchomościami konfiskacie podlegał cały inwentarz żywy, zasiewy oraz wszelkie ruchomości, jak meble, obrazy, dzieła sztuki, książki i przedmioty użytku osobistego. dwunastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wydano dekret o upaństwowieniu lasów powyżej dwudziestu pięciu hektarów. Oba dekrety były niezgodne z obowiązującą wówczas Konstytucją Rzeczypospolitej.
W okresie od września czterdziestego czwartego do grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wyrzucono z ich ojcowizny dworów i pałaców właścicieli wraz z rodzinami, pozwalając niejednokrotnie zabrać ze sobą jedynie dobytek, który mogli unieść w rękach lub zmieścić na jednym wozie. Chcielibyśmy przybliżyć Wam jeden z rodów ziemiańskich, jaki osiadł na Podhalu, w miejscowości Czorsztyn. Opowiemy Wam historię rodu Drohojowskich i ich majątku, od powstania do upadku.
W tysiąc osiemset dziewiętnastym roku Jan Maksymilian Drohojowski, członek Stanów Galicyjskich, właściciel Buchowic i Derewni na terenie ziemi przemyskiej, zakupił od Kamery Austriackiej połowę dóbr Czorsztyn, dawnej Królewszczyzny. Na tym jednak nie poprzestał i w roku tysiąc osiemset trzydziestym szóstym dokupił pozostałą część. Pod zarządem Drohojowskich, najpierw Jana, potem jego syna Marcelego i wnuka Stanisława, licząca niespełna dwieście dusz, wieś stała się bogatym majątkiem ziemskim i modną miejscowością turystyczną z główną atrakcją Zamkiem Wronin w Czorsztynie.
Czorsztyn w rękach Drohojowskich był przez blisko sto trzydzieści lat, od tysiąc osiemset dziewiętnastego do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy zostali oni pozbawieni majątku przez nową władzę ludową w Polsce i wypędzeni z własnego dworu. W czasach Drohojowskich Czorsztyn, który w dziewiętnastym wieku był siedzibą starostwa czorsztyńskiego i obejmował swoimi wpływami okoliczne miejscowości, rozwijał się nie tylko gospodarczo, ale także turystycznie, wykorzystując walory pienińskich krajobrazów.
To na ziemi czorsztyńskiej, w Pieninach, pod zamkiem powstał pierwszy w Polsce prywatny rezerwat przyrody, ufundowany na powierzchni siedmiu i pół hektara przez syna Marcelego Stanisława Drohojowskiego. Dał on początek utworzeniu w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku Pienińskiego Parku Narodowego, który powstał w przewy-, przeważającej części na terenach sprzedanych państwu przez Drohojowskich z Czorsztyna i Dziewolskich z Krościenka w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć do tysiąc dziewięćset trzydzieści.
Intensywny rozwój Czorsztyna, zarówno gospodarczy, jak i turystyczny, rozpoczął się wraz z działaniami podejmowanymi przez Marcelego Drohojowskiego w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Po przejęciu majątku, po śmierci ojca Marceli Drohojowski zlecił budowę pod skałą zamkową nowego dworu, stałej rezydencji. Podjął się tego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku bardzo popularny w Galicji architekt Feliks Księżarski, twórca między innymi kościoła w Chochołowie, starych łazienek mineralnych w Krynicy czy drewnianej kaplicy Przemienienia Pańskiego. Wokół dworu utworzony został piękny park.
Marceli, który dożył sędziwego wieku dziewięćdziesięciu trzech lat, jego syn Stanisław, całe życie dbali o rozwój Czorsztyna. Trzeba wspomnieć, iż był tu zorganizowany połów ryb, pobierane myto, powstała gorzelnia i cegielnia oraz browar. Oprócz rozwoju Czorsztyna pod względem gospodarczym, Czorsztyn rozwijał się również pod kątem turystycznym. Wybudowano domy, w których mogli zatrzymać się letnicy. Działały pensjonaty i karczmy. Za ich czasów powstały najbardziej charakterystyczne obiekty na terenie Czorsztyna: kaplica flisacka, gumna dworskie, tak zwane czworaki, pustelnia Olgi Małkowskiej.
Przez cały czas Drohojowscy byli też właścicielami i opiekunami ruin zamku w Czorsztynie. W związku z tym spotkały ich też spore nieprzyjemności, bo byli posądzeni o zabranie skał i kamieni z zamku do budowy nowego dworu. W prasie bronił się przed tymi zarzutami Marceli Drohojowski, opierając je i udowadniając, że żaden z kamieni znajdujących się w nowym dworze nie pochodzi z zamku. Później okazało się, że to miejscowa ludność wybierała skały z zamku do budowy swoich domostw i zabudowań gospodarskich. W kolejnych latach rodzina Drohojowskich zajęła się tworzeniem letniska na Nadzamczu, gdzie bardzo chętnie przyjeżdżali turyści na wypoczynek. Powstało one w latach dwudziestych dwudziestego wieku i sukcesywnie się rozbudowało. Powstały nowe budynki.
Czorsztyński dwór był murowany, z drewnianym gankiem i drewnianym zdobieniem fasad, miał charakter typowej wiejskiej siedziby szlacheckiej. Trójkątny szczyt drewnianego ganku wzbogaca rozeta i giętka plecionka. Od dołu szczyt zamknięty był fryzem z rozet, a balustradę ganku wypełnia wiciowy ażur. Znajdujący się po lewej stronie piętrowy pawilon boczny zdobi drewniany balkon z balustradą, a okna dworu były oprawione w stiukkowe opaski.
W dworze znajdowała się bogata kolekcja dzieł sztuki i piękne meble, wśród których wymienić warto stół z intarsjami z tysiąc siedemset szóstego roku, szafę gdańską oraz lustro empirowe. Właściciele dóbr czorsztyńskich w dworze zgromadzili także liczny zbiór portretów rodzinnych Drohojowskich i skoligaconych rodzin. Część z obrazów przetrwała dzięki przeniesieniu ich do Zamku Nidzickiego. Między innymi portrety Chomentowskich, herbu Bończa, szlachty ziemi sandomierskiej. Obrazy te pochodziły z posagu Anny Chomentowskiej, żony Stanisława Drohojowskiego i syna Marcelego, dziedzica Czorsztyna.
Rozwój Czorsztyna jako miejscowości letniskowej zahamował najpierw wybuch drugiej wojny światowej, a potem wejście Armii Czerwonej, która wyrzuciła w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rodzinę Drohojowskich z ich dworu. Na wyprowadzkę dostali trzy dni. Dwór Drohojowski, otoczony starym parkiem i popadającymi z biegiem lat w ruinę zabudowaniami gospodarczymi, wykorzystywanymi na cele magazynowe przez gminną spółdzielnię Samopomoc Chłopska, najpierw po przejściu frontu przez trzy miesiące stanowił kwatery żołnierzy radzieckich, a później od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku mieściła się w nim szkoła rolnicza, a w końcu od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego stał się siedzibą stacjonujących w Pieninach Wojsk Ochrony Pogranicza. Tę funkcję pełnił do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to po transformacji Wojska Ochrony Pogranicza przemieniono w Straż Graniczną. Jednostka została przeniesiona do nowej osady na Wygonie w Sromowcach Wyżnych.
W czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku opuszczony dwór i otaczające go zabudowanie zniszczyła powódź, spowodowana złym udrożnieniem wód Dunajca w roboczym przepływie zbudowanej zapory. Zdecydowało to o rezygnacji przeniesienia do projektowanego skansenu czworobocznej stodoły, która po zniszczeniu przez wodę została spalona. Jedynym ocalałym obiektem z dworskiej zabudowy Czorsztyna jest zrekonstruowana na Nadzamczu kaplica flisacka. Okrągły pawilon parkowy, nakryty kopulastym dachem gontowym, stanął on na nowym cmentarzu na Nadzamczu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Na działce poniżej kościoła, ofiarowanej mieszkańcom Nowego Czorsztyna przez Damiana Wesołowskiego, spadkobiercę resztek czorsztyńskich dóbr drohojowskich.
Tuż pod zamkiem w Czorsztynie, w sąsiedztwie dworu Drohojowskich, właścicieli czorsztyńskich włości, znajdowały się wybudowane w dziewiętnastym wieku gumna dworskie, tak zwane czworaki. Była to duża budowla, uwieczniona jeszcze na przedwojennych i powojennych fotografiach Czorsztyna i Równi Czorsztyńskiej. Budynek był imponujący, wzniesiony na planie kwadratu o bokach kilkunastu metrów. Pod koniec dziewiętnastego wieku budynek służył jako czworaki, w których mieszkały rodziny obsługujące folwark lub sezonowi robotnicy rolni. Budynek składał się z czterech mieszkań, z których każde było wyposażone w osobne wejście z zewnątrz.
Od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku dawne czworaki służyły jako sklep gminnej spółdzielni Samopomoc Chłopska, skład zboża i magazyn. W czasach, kiedy powstały gumna dworskie, Czorsztyn był niewielką osadą. Według zapisu Słownika Geograficznego Królestwa Polskiego W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku Czorsztyn, będący wówczas własnością Marcelego Drohojowskiego, liczył dwadzieścia osiem domów, chat i mieszkało w nim osiemdziesięciu siedmiu mężczyzn i osiemdziesiąt pięć kobiet. Na obszarze dworskim znajdował się tartak, młyn i gorzelnia. Włościanie, oprócz rolnictwa, trudnili się rybołówstwem i wożeniem turystów na łodziach do Szczawnicy.
Oprócz okazałego murowanego dworu wzniesionego w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, rodzina Drohojowskich miała duży dom usytuowany bliżej tak zwanego skrzyżowania. Była to piękna drewniana willa z ozdobnymi elementami. Rodzina Drohojowskich przenios-, przeniosła się do niego po wypędzeniu ich z dworu pod zamkiem w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Przy domu znajdował się piękny park z okazałą drewnianą altaną na wzniesieniu oraz miejscem do spotkań na świeżym powietrzu. Ogrodem opiekował się przed wojną ogrodnik. Do połowy lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku mieszkali w tym domu potomkowie Drohojowskich. Między innymi córka Stanisława Drohojowskiego, Anna, ze swoim mężem Damia-, Damianem Wesołowskim i, trze-, i trójką dzieci, Józefem, Stanisławem i Marią. Budynek, podobnie jak wszystkie obiekty w Starym Czorsztynie, został rozebrany przed zalaniem Doliny Dunajca.
Dom, pustelnia w stylu zakopiańskim, zbudowana w latach dwudziestych dwudziestego wieku przez Marcelego Drohojowskiego dla Olgi Drohonowskiej-Małkowskiej, twórczyni polskiego ruchu skautingowego, według projektu Jana Koszczyca-Witkiewicza. Znajduje się w lesie na północnym stoku Doliny Harczygrunt, naprzeciw zamku w Nidzicy. Niegdyś przed zalaniem doliny wodami Jeziora Czorsztyńskiego znajdowała się zaledwie kilkaset metrów w linii prostej od uczęszczanej drogi z Czorsztyna do Nidzicy, ale w tamtym okresie była całkowicie niewidoczna od drogi i trzeba było znać ścieżkę dojścia do niego. Dziś nadal ukryty jest wśród lasów bardzo blisko brzegu Jeziora Czorsztyńskiego.
Dolna furtka ogrodu przy pustelni wychodzi dziś na brzeg zbiornika wodnego.
Niewielki drewniany domek, zbudowany na planie prostokąta, mieści izbę mieszkalną, małą kuchnię oraz werandę z ryzalitem. Drewniane ściany wspierające się na kamiennej podmurówce z łukowo przysklepionymi otworami, a okna i konstrukcja werandy mają charakterystyczne dla zakopiańskiego stylu naroża, wypełnione łukowymi zastrzałami. Całość pokrywa gontowy dach o dwuprostopadłych kalenicach ze szczytami, pazdurami, wygięciami oraz oknem na poddaszu.
Nietypowym elementem pustelni jest wielkie okno kuchenne od strony werandy, umożliwiające podawanie posiłków, dzięki czemu weranda spełnia także funkcję letniej jadalni. Wewnątrz domku jest obszerna izba mieszkalna, do której wchodzi się przez niewielką sień. Wewnątrz pustelni znajduje się także wnęka sypialna z narożnym kominkiem. Na poddaszu znajdują się przytulne pokoiki gościnne, które do dziś służą harcerzom, którzy odwiedzają pustelnię Olgi Małkowskiej. Pustelnią obecnie zajmują się dwie rodziny. Goszczą w niej zarówno harcerzy, jak i inne osoby chcące odwiedzić to miejsce i zobaczyć między innymi znajdujące się tam pamiątki po Oldze Małkowskiej.
Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku na polecenie właściciela dóbr czorsztyńskich Marcelego Drohojowskiego wzniesiono dworski pawilon gospodarczy, który miał kształt małej rotundy. Drohojowscy urządzili w nim małe muzeum zamkowe, umieszczając w nim swoje zbiory pochodzące ze Starego Zamku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku właściciele Czorsztyna zdecydowali, że budynek zmieni przeznaczenie i utworzona zostanie w nim kaplica. Przeprowadzono wówczas niezbędną adaptację budowli, która przez kolejnych ponad pięćdziesiąt lat służyła lokalnej społeczności i turystom jako kaplica.
Murowana rotunda, wzniesiona na niewielkim pagórku naprzeciw skały zamkowej, tuż za tak zwanymi skalnymi wrotami Przełomu Czorsztyńskiego, była posadowiona na cisowym cokole i kryta namiotowym dachem zabezpieczonym papą. Przed zalaniem i powstaniem Jeziora Czorsztyńskiego była to kaplica rybacka stanowiąca filię parafii Maniowy i miała ona charakter wotum dziękczynnego flisaków pienińskich, spośród których wielu zginęło na Dunajcu. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku odbywały się tutaj uroczyste nabożeństwa żałobne ku czci flisaków, którzy utonęli w Dunajcu.
Kaplica była także bardzo chętnie odwiedzana przez turystów goszczących w Czorsztynie i innych częściach Pienin. Odbywały się przy niej wspominane dziś z wielkim sentymentem przez mieszkańców Czorsztyna i letników nabożeństwa majowe. Ze względu na duże zainteresowanie uczestnictwem w nabożeństwach ustawione zostały także przy kaplicy w kręgu drewniane ławki. Zbudowano też taras drewniany dla częstych wiosną i latem mszy polowych. Do czasu uruchomienia zapory i zlania Starego Czorsztyna była to jedyna świątynia wiernych z Czorsztyna. Przed zalaniem Czorsztyna w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku kaplica flisacka została przeniesiona na Nadzamcze i w chwili obecnej znajduje się na cmentarzu jako kaplica cmentarna.
Takiego pięknego rozwoju Czorsztyna, miejscowości, w której może nie każdy był, ale z pewnością nie słyszał, nie byłoby, gdyby nie ród Drohojowskich. To dzięki Drohojowskim Czorsztyn i okolice znany był w okresie międzywojennym, ale również i po wojnie był uwielbianym miejscem wypoczynku Polaków. Niestety okres powojenny, a zwłaszcza budowa zapory wodnej na Dunajcu, aczkolwiek bardzo potrzebnej, która utworzyła Jezioro Czorsztyńskie, już na zawsze pogrzebało dwór u stóp zamku w Czorsztynie. Tylko nieliczne domy, które przed zalaniem Czorsztyna zostały rozebrane i na nowo postawione na osadzie Stylchen w Kluszkowcach, można jeszcze oglądać, można w nich wynająć pokój i odpocząć, napawając się pięknem Pienin i rozmyślać o jakże bogatej historii Czorsztyna.
Przy kościele w Sromowcach Wyżnych w Pieninach znajduje się rodzinna nekropolia rodu Drohojowskich, byłych właścicieli tych terenów. Zostali pochowani w miejscu, które pokochali i to z wzajemnością, bowiem wśród okolicznych mieszkańców żyją jeszcze osoby, które znały byłych właścicieli Czorsztyna i okolic. Wśród okolicznych mieszkańców żyje jeszcze duch tej rodziny, o czym mogą świadczyć chociażby zadbane groby członków rodu Drohojowskich, przy których obecnie się znajdujemy.